Mamy nieużytek. Oczywiście tego tu nie będzie. Kawałek terenu. Starą lokomotywę. I ona niby będzie wbita tutaj w kamyki. Podsypiemy trochę tutaj tłuczniem. Ulokujemy ją tak. Trochę szyn. Jakoś to będzie wyglądało. I to się zmieniło. Jest tu wagon.
Ja mało nakleiłem.
Taki trup.
Ale czekaj, którego to? No takiego dziadka.
Tu jest parowóz.
O, dobra, dobra.
Tu jeszcze parę elementów mamy takich.
Ale ja ci będę dawać ludzika, dobra?
Z podpórka. Te stare tory.
Tata, tu będzie.
Oś. Tutaj mamy tory. Też. No i tutaj odgrodziłem.
Ojej,
Będzie taki plac zabaw.
nie zakleiło się ludzik.
Tutaj Antek
Antek.
od razu klei jeszcze ludziki, które wchodzą do pociągu. Ławki. No i wysypany szuter tutaj na zakończenie tutaj tego peronu. O, troszeczkę podeschnie, to zobaczymy, co dalej będzie można zrobić przy tym. I takie małe zmiany. Ludziki przyklejone przez Antka. Plac zabaw, trawka, gościu z pieskiem, jakieś dziecko na huśtawce u góry i takie złomowisko. Te wózki, szyny, koła, tu nawet silnik jest, osie, tu jeszcze wysycha klej, takie białe i parowóz. Wbity, zarośnięty, obok tego wagon. No i rower się jeszcze znalazł. Taka mała zmiana.